Kilka dni temu do banku w Krapkowicach przyszła siedemdziesięcioczterolatka z chęcią zaciągnięcia kolejnego wysokiego kredytu. Pomimo poinformowania policji przez pracownika, kobieta zdążyła już stracić sto sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Miała chwilę wcześniej znaleźć jakąś informację w internecie o tym, że może pozyskać jakieś pieniądze dodatkowe z tytułu tego, że po prostu prześle komuś pieniądze i ktoś na giełdzie te pieniądze dla niej zdobędzie.
To nie jedyny przypadek oszustwa w powiecie krapkowickim. Tutejszym seniorom nie obce są także telefoniczne wyłudzenia.
Zadzwonił ktoś do mnie i powiedział, że na wnuczka tam jakiś wypadek i tak dalej. Ja wiedziałam, co się z moimi dziećmi, bo moi są mundurowi, więc ja wiedziałam, że w pracy są.
Miałyśmy ze dwa razy taki telefon po prostu, że policja chce nam normalnie ten pomóc, bo chcą nam konto wyczyścić, ale my się nie damy.
Dlatego samorząd województwa wspólnie między innymi z wojewodą, policją i ZUS-em wybrali Krapkowice na miejsce pierwszego spotkania w ramach projektu Opolski Bezpieczny Senior.
Żeby te priorytety najważniejsze, które określiliśmy sobie rok temu z marszałkiem województwa opolskiego, jakim jest bezpieczeństwo, jakim jest zdrowie, edukacja i polityka społeczna, żeby je realizować.
Bo to naprawdę ważne, abyśmy o tym mówili, abyśmy uwrażliwiali, abyśmy nie bali się też czasem przyznać do tego, co się e, wydarzyło, więc e, myślę, że im więcej będziemy o bezpieczeństwie rozmawiać, e, tym po prostu bezpieczniej będzie nam się żyło.
W spotkaniu wzięło udział ponad dwustu emerytów z całego powiatu. Policja przypomniała im, jak nie dać się zwieść telefonicznym oszustom.
Jeżeli senior przedstawi i wypowie imię swojego wnuczka, tak, no na tej bazie potem przestępcy działają, ktoś uległ wypadkowi, tak, że toczy się jakaś sprawa sądowa.
Starsze osoby zestresowane tym wszystkim, co usłyszą przez telefon, zapominają o pod-, takich podstawowych zasadach bezpieczeństwa i decydują się na to, żeby bez konsultacji właśnie z rodziną przekazać te środki.
Przed niebezpiecznymi praktykami oszustów przestrzegał także Opolski Oddział ZUS.
Docierają do nas sygnały, że ktoś podszywa się pod pracowników ZUS i proponuje albo wypełnienie wniosku, albo w cudzysłowie załatwienie jakiejś sprawy, czy podwyższenie świadczenia w ZUS-ie. Takich praktyk nie uprawiamy.
Kolejne spotkania w ramach programu Opolski Bezpieczny Senior mają odbyć się do końca kwietnia w każdym powiecie. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.